Ściągać ładnie.
Dobrze, jest z nami Wojtek Włodarczyk. Wojtek, pierwszy mecz w hali Energia w tym sezonie, to jeszcze taka zabawa, sparring, mecz z Arkasem Izmir, wygraliście trzy jeden. Łatwo ci będzie o miejsce na początku sezonu w drużynie, pozostało was dwóch przyjmujących z Facundo Conte, reszta chłopaków ma problemy zdrowotne.
Mam nadzieję, że nie tylko na początku sezonu, ale i do końca sezonu. Czuję się zdecydowanie lepiej niż w poprzednim sezonie. Myślę, że miałem, miałem okazję odbudować się fizycznie i psychicznie też.
A co to znaczy, że lepiej?
Między innymi były mi potrzebne te prawie ponad trzy miesiące wakacji. Myślę, że odświeżyłem sobie głowę, odpocząłem. Teraz też z trenerem od przygotowania fizycznego troszkę pozmienialiśmy moją, mój plan na siłowni. Więc no, widzę tego efekty i sam czuję się lepiej, więc to taki dobry prognostyk przed sezonem.
No dobra, miałeś czas popracować nad przyjęciem. Przypomnijmy, przyszedłeś w zeszłym roku, e, miałeś, grałeś na początku sezonu, później troszkę, troszkę kwadrat cię czekał, e, a pamiętamy, że jeszcze niedawno w Polsce byłeś rozgrywającym. Co z tym twoim przyjęciem?
Co było z przyjęciem? No, zderzyłem się z rzeczywistością tak naprawdę ligową. Było na pewno ciężko, e, ciężko od początku tutaj wejść i zagrać na niesamowitym poziomie. Wiadomo, że to nie jest tak, no, Polska Liga jest jedną z najmocniejszych na świecie, więc e, no, musiałem się z tym liczyć, że po przyjeździe do tak mocnej ligi będzie mi ciężko się odnaleźć od, od, pierwszego, od pierwszego meczu. No myślę, że nie chciałbym zapeszać, ale w, w tym momencie to przyjęcie wygląda troszkę lepiej. Wiem, to trzeba poprawić, staramy się to robić na treningach, chociaż tych treningów jest bardzo niewiele, bo tak naprawdę już teraz pozostaje nam tylko granie. A, także no będę korzystał z każdej okazji, żeby to poprawiać i powolutku do przodu.